Siemanko, witajcie w ten piękny dzień. Świeci słoneczko, już co prawda zachodzi, ale świeci. Mamy luty, jakieś 6 stopni. Stoję gdzieś w polu, ale jest to bardzo dobry dzień i nie mógłbym go zmarnować. A to dlatego, że mam dzisiaj przyjemność pojeździć tym cackiem. <laughs> Kupiłem nowe moto na nowy sezon. Także macie przed sobą, no co, no mt 09 SP, rocznik 2022. No i co? Wskakujemy. <laughs> Jest! Nowa maszyna! <laughs> Pierwsze kilometry nabijam, jadę prosto na stację, bo pusto w baku, wszystko świeże, oponki świeże. No po prostu trzeba będzie uważać, docierać pomalutku. Zobaczymy, co jest co, ale na razie sprzęcior fajny, fajnie się siedzi. No fajny, no pewnie, że fajny. Nówka sztuka pachnie, ojej. Ludzie pewnie będą się dziwić, co ja robię. Kurde, człowieku, zimno jak nie wiem co. No, bo jeszcze muszę sobie klamki poustawiać wszystko, bo za wysoko są. Niewygodnie i niebezpiecznie tak sięgać do klamki hamulca i jednocześnie dodawać sobie gazu, nie? To nie. To wszystko trzeba ustawić. O kurde, luz zbiłem. <laughs> O, muszę się przyzwyczaić, wszystko chodzi. Świeżo. O, ale będzie. Jesus, cudownie. Dobra, szybkie tankowanko. O! Czyli nie jestem pierwszy dzisiaj. Paliwko zatankowane, świeżuteńkie. Ojejku. Muszę się przyzwyczaić do tego motocykla, dosłownie. Wszystko inaczej chodzi. Przejedziemy się kawałek. Muszę w miarę szybko i sprawnie dotrzeć silnik, żeby na wiosnę był gotowy. No, zobaczmy.
<laughs> Nie czuć prędkości. Tak jakoś, wiecie. No ale jestem na czwartym trybie, na tym takim bardziej łagodnym najbardziej, bo dzisiaj jest chłodno, no widać, że asfalt jeszcze mokry, więc nie chcę tutaj świrować, żeby coś się nie odwaliło jeszcze. Ojej, jazda, kurczę. Oj, ta zima to jest dramat dla mnie, to jest po prostu depresja jak nie wiem co. No maszynka świeżutka, kurczę. O, docieranko i czas na mody, mody. Wleci szyba na pewno, bo do takiej jazdy gdzieś po okolicy tutaj, czy w dłuższe trasy, no ten wiatr będzie mi przeszkadzał, na pewno będzie słychać. No, muszę sobie pozamykać wszystkie wloty powietrza, bo przecież zachłodzi mnie na śmierć, zamarznę. Ho, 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 to będzie dobry sezon i dobre przyszłe sezony. Będzie co robić. Nie wiem, jak będzie z jazdą w tym roku, bo z czasem może być krucho. Też mało w tym roku nagrywałem, bo niestety praca i za bardzo nie było kiedy polatać. W tym roku dalej praca, z tym, że jeszcze powiększy mi się rodzinka i no może być ciężko, ale będę się starał. Wydeszek już zamówiony. <laughs> Chociaż powiem szczerze, że ten oryginalny całkiem ładnie chodzi. Nie spodziewałem się. Jeśli ten wydech seryjny tak brzmi, to jak będzie brzmiał akcesoryjny? Ale może niektórzy zostawią oryginał, bo nie ma tragedii, naprawdę. Tylko głupio, że te rurki ma tak sprowadzone w dół. No i w końcu wybrałem następcę. Mam nadzieję, że dobrego, godnego następcę. <laughs> O, ta czwarta mapa bardzo delikatna. W sam raz na dzisiaj, na tą pogodę. Ale gładziutko chodzi. Tak, chociaż troszkę poszarpuje jednak, tak jak się odpuszcza, dodaje gazu. O, takie stuknięcie jest jakby, nie wiem, ktoś ci kopa sprzedał takiego z tyłu lekkiego. No, nie ma takiego płynnego przejścia, tylko od razu tak jakby wyrywa. Nawet na tej czwartej mapie to podejrzewam, że na mocniejszej dopiero będzie. O, w ogóle odkręcam, a tu nic się nie dzieje praktycznie, ospały. MT-09, powiem wam, że na zdjęciach oglądałem gdzieś tam na filmach na YouTubie.
Też mi ta lampa nie odpowiadała i rozumiem te wszystkie komentarze i odrobinę hejtu na tą lampę przednią, która wygląda, że jest niedokończona. No zgodzę się, brakuje tutaj czegoś ewidentnie. Jakiejś lotki, czegokolwiek wlotu, nie wiem. Ale nie ma takiej tragedii. Jak zobaczyłem na żywo, to zyskuje. Zyskuje, w moich oczach na pewno zyskał. Widziałem też z owiewką już całkiem spoko, uzupełnia się ta robocza główka i już całkiem nieźle wygląda. Zobaczymy, ja już rozglądam się za szybą właśnie. O, mega się jaram, mówię wam. Szkoda, że tak chłodno jest. Ja chcę wiosnę już. O, zlitujcie się. Quick shifter działa cudownie. Ale kanapa jest mega wygodna. Naprawdę dużo wygodniejsza niż mt-07. Sprawdzę, czy rejestracja mi nie odpadła, bo tak zamontowałem ją na trytkę szybko, <laughs> bo czasu nie było. Sobie zjadę tutaj. O, cyk. O kurczę, do tej nóżki to ciężko przez podnóżek sięgnąć. Jest, trzyma się. Fajna sztuczka. <laughs> Ojej. Ale się cieszę, mówię wam. O, nie mogę się doczekać wiosny. Będzie cudownie. Lecimy dalej. O Jezu. Uff. Parę kilogramów po zimie przybyło. Się ciężko ruszyć, kurczę. A może by tak zmienił? O! <laughs> Na drugiej mapce? O shit! <laughs> Co jest na pierwszej, to już nie mam pojęcia. Dobra, wracamy na czwórkę. Czwarta mapa jest spokojniejsza niż mt-07. Jakby <laughs> miał z 50 koni ten motocykl. Ale coś tu śmierdzi, matko boska. Aż gęste powietrze się zrobiło. Troszkę po wertepach pojeździmy, zobaczymy. Nic w zawieszeniu nie zmieniałem kompletnie, tak jak wyjechała z salonu. Tak nic tutaj nie zmieniałem.
Wydechu Akrapowicza nie wybierałem po pierwsze cena, po drugie nie podoba mi się ten wydech. Wolę coś takiego schludniejszego, jak mam w MT-07, bo lepiej to wygląda, bardziej tak. Nie lubię, jak te wydechy takie odstają gdzieś tam z tyłu. Tutaj ten wahacz taki szczotkowany aluminium, fajnie to wygląda. Po co to zasłaniać jakimś wydechem, moim zdaniem. Zamówię sobie właśnie taki wydeszek, żeby mi spod spodu wychodził delikatnie, ale niczego nie zasłaniał. Dla mnie bomba. Jak dostanę, to na pewno będzie filmik z montażu, z pierwszych wrażeń. <laughs> A MT-07 jeszcze stoi, jeszcze będzie pożegnalna przejażdżka pewnie. Mam nadzieję, że pójdzie w dobre rączki, bo naprawdę szkoda mi pożegnać się z tym motocyklem, naprawdę. Jeszcze poczekam do wiosny, parę razy się przejadę, jeszcze muszę hamulce w niej wymienić, bo przecież jeszcze tego nie zrobiłem, klocki leżą, a kupiłem jakieś EBC takie mocniejsze i na tył TRW. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. W ogóle zobaczę różnicę, jak się przesiądę z tego z powrotem na siódemkę. A jakąś taką małą recenzję tego motocykla zrobię, ale muszę się najpierw w niego wjeździć trochę. Później wszystko poopowiadam, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Korci, żeby podkręcać trochę, no. W tamtym roku siódemeczką jeździłem też w lutym, 24 lutego dokładnie. I wtedy było 8 stopni. Pamiętam. W ogóle nowa kurtałka wleciała, Shima Hero 2.0. Powiem wam, że została znacząco ulepszona w porównaniu do poprzedniej wersji. Naprawdę bardzo fajna kurteczka. Udało mi się wyrwać w czarny piątek. W bardzo fajnych pieniążkach. Tam za komplecik mi wyszło chyba 1200 zł. Kurtka i spodnie. Ale musiałem kupić w dwóch innych sklepach, bo po prostu rozeszły się błyskawicznie. <laughs> Ludzie się patrzą, no czubek jedzie. <laughs> W gorszych warunkach się jeździło. Kiedyś widziałem na YouTubie filmik o takim gościu, nie pamiętam jego nazwiska, ale skuterem chciał przejechać dookoła świata i przez Rosję jechał w taki mróz, że gdzieś tam mu płozy dospawali i dzięki tym płozom mógł jeździć, bo tak to się ślizgał. A to 125 była chyba. Czy mniejsza? Czy 50 nawet? Mega malutki skuterek. Ale niestety ta przygoda źle się dla niego skończyła, bo przejechał do Stanów i w Stanach niestety potrącił go jakiś kierowca. Nie wiem, czy on był pijany, czy coś, ale bardzo go połamało tam. Nie wiem, jak tam to się wszystko skończyło, ale bardzo drogo wyszło leczenie. W Stanach niestety to jest drogo. Drogo to wychodzi. Ale pełen szacun za... W ogóle poszukajcie tego, nie wiem, może linka wrzucę. Naprawdę dla mnie to jest po prostu szaleństwo totalne, żeby wybrać się dookoła świata na takim małym skuterku. Naprawdę polecam materiał. Znajdę go i wrzucę faktycznie w opisie filmu. Dobra ludziska, na dzisiaj to będzie tyle. Jadę na obiadek. A, jest zajebiście. Maszyna stoi. Będzie cieszyła oczko. O, ale się jaram już. Ja nie mogę. Nie wytrzymam chyba. Aż mi się ciepło robi. <laughs> O. Dobra, trzymajcie się. Jeśli wam się podoba, chcecie zobaczyć więcej, może zostawcie suba, lajka, cokolwiek. I udanej niedzieli. Nara.